Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z wami w Tedim. Słuchajcie, dawno tutaj nie byłam, ale zobaczcie, jakie przepiękne są dekoracje. Mimo tego, że u was nie ma Tediego, to sobie obejrzyjcie, zobaczycie, może i niedługo będzie u was. Tutaj mamy za 20 zł. Takiego zajączka możecie z tyłu posiać na przykład owies albo rzeżuchę. Bardzo fajnie to wygląda, widziałam. Tu mamy takiego zajączka za niecałe 20 zł, 17 chyba złotych wyjdzie niecałe, z marcheweczką. Tu jest taki, trochę taki wkurzony zając, 25 zł kosztuje. Oczywiście patrzcie na te ceny, bo tak jak kiedyś już Wam tłumaczyłam, że jak weszły te zmiany, to na niektórych było 3 euro i kosztował 15 zł, tutaj jest na przykład 14, a potrafi też być 3,17 euro, więc to różne są ceny, więc będę Wam mówiła tak orientacyjnie. Tu za dyszkę możecie kupić takiego zająca. Są jeszcze jajka. Tu jest takie malutkie, zobaczcie, w kropeczki. I to małe kosztuje, no gdzieś tak wyjdzie 12 zł. Tak, chyba 12 zł. Tu mamy trochę większe. Naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. Półki aż się uginają, jak to zawsze w Tedim. No i szkoda, że u Was nie ma takiego sklepu, bo naprawdę można fajne dekoracje sobie zakupić. 15 zł kosztuje takie jajo. Poczekajcie, musiałam tutaj zerknąć, czy na pewno. I tu mamy jeszcze takie i to jest świecące i to będzie za 17 zł. 3,55 euro to 17 zł. Zobaczcie, tutaj sobie włączacie i się świeci, więc też fajnie na wieczorową porę. I powiem Wam szczerze, że chyba już niebawem, bo sobie obiecałam dzisiaj, tu jest takie białe jeszcze, że zniosę te wszystkie dekoracje świąteczne, ale nie miałam czasu, bo dzisiaj było tak ciepło u nas, słuchajcie, 12 stopni chodziliśmy w bluzach, 85 zł ten duży baran, albo owieczka, jak kto woli. No i dzisiaj cały dzień byliśmy w ogrodzie, tylko zrobiłam wypad z chłopakami do fryzjera i z powrotem do ogrodu, więc u nas pogoda była przecudna, nie wiem jak u Was, dajcie znać w komentarzu. Lecimy dalej. Dalej mamy takie jajka i tu jest jajko drewniane, które kosztuje też, słuchajcie, ile? 17 zł. 17 zł i tych dekoracji drewnianych jest po prostu mnóstwo. Zobaczcie, tu jest taki zajączek, tu jest taki za 15 zł, tu jest taki z ogonkiem, poczekajcie, zerknę jeszcze tylko. O nie, 14, widzicie, no wcześniej 3 euro to było 15 zł, więc chyba nie wiem od czego to zależy, ale dobra. Po prostu musicie zerkać na cenę. 14 zł kosztuje tutaj ten zajączek. I co my tutaj jeszcze mamy? Tu jest taki następny, tam jest następny z takim świecącym jajeczkiem. Tu jest zając z piórem. <laughs> Zając z piórem też za 14 zł.
Co my tutaj jeszcze mamy? Jejku, ale naprawdę tutaj jest tyle tego i postanowiłam, że nagram Wam też dekoracje z Tediego, bo są naprawdę przepiękne. Jeżeli nie byliście jeszcze, to polecam Wam serdecznie gdzieś zajść, nawet jak będziecie gdzieś na wycieczce, to sobie zajdźcie. 24 zł kosztują te trzy zajączki. Takie filcowe zajączki na drewnianej podstawce. Tu mamy takiego zajączka, pokazuje nam nie powiem co, swój ogonek i kosztuje dyszkę. Tak, dychę kosztuje. I co my tutaj jeszcze mamy? Tam są jeszcze mniejsze te zajączki. Zobaczcie, tu są duże, tam są mniejsze po prawej stronie. Oczywiście bardzo dużo jajeczek. Tu są takie zające filcowe. Co my tutaj jeszcze mamy? Tak mnie przytkało trochę, bo patrzyłam, co tam jeszcze jest. I tu jeszcze Wam pokażę takie tradycyjne jajeczka. Ja też zawsze je kupuję, bo zawsze do dekoracji bardzo ładnie wyglądają i też kosztują 14 zł. I jak widzicie, one są w kolorze różowym, szarym i białym. I tu są takie trochę cięższe te jajeczka, zobaczcie, takie do powieszenia. Nie wiem, z czego one są, ale to pudełeczko jest takie ciężkie i kosztuje 12 zł. I tu jest jeszcze inny kolor po prawej stronie, a tutaj są w ogóle takie jajeczka, takie jakby wydmuszki tych małych jajeczek. Jeżeli byście chcieli świeczki, to świeczki też są. Tu jest różowa w takie kropeczki białe i ona kosztuje dyszkę. I obok macie jeszcze żółtą. No i tutaj takie kurczaki śmieszne, takie trochę dla dzieciaków. I tu są przepiękne, jak zwykle za 5 zł. Słuchajcie, tu są zawsze śliczne, słuchajcie, serwetki. One są po prostu przepiękne. Ja na Boże Narodzenie zawsze kupuję też w Tedim, bo są bardzo <laughs> ładne. Zobaczcie, jakie tutaj jajeczka. Trochę mało jest teraz, ale zawsze tu jest tego naprawdę cała półka, więc można znaleźć coś dla siebie. I wszystkie po 5 zł, nie? 1 euro. I te, zobaczcie, czyż one nie są śliczne, takie zajączki? Pięknie wyglądają i kosztują 8 zł. No za 8 zł nawet bym je kupiła, bo bardzo ładnie będzie to wyglądało na stole, jak postawicie. No i zobaczcie, dużo doniczek. Może piszcie mi, co byście chciały zobaczyć z Tediego, to ja Wam będę nagrywać, bo tu jest naprawdę bardzo dużo rzeczy. Tu są ogrodnicze, tu są do szycia różne jakieś guziczki, jejku, jakieś druty, druciki słuchajcie, do dziania. No zobaczcie, tutaj nawet trochę widać. Tutaj jeszcze mamy cały wieszak jajek. Jest naprawdę tego bardzo, bardzo dużo. Zobaczcie, tutaj już nawet leżaczki jakieś, krzesełka plastikowe, takie wakacyjne, więc sporo tego jest. Wiadomo, że w Tedim ceny są wyższe niż w Pepco, no ale czasami też warto coś jest zakupić, bo na przykład w innych sklepach tego nie ma i nie widać tego po prostu. Tu są jeszcze takie woreczki na przykład jajka. Moje dzieciaki zawsze zbierały jajka w ogrodzie, zawsze im chowaliśmy te jajka.
I ten worek kosztuje 20 zł. Ale jak widzicie, jest ich sporo. <laughs> Zobaczcie tutaj. Nawet widziałam, że dzieci noszą święconki do kościoła w takich torebuniach, więc tu macie za 17 zł takiego zajączka. Obok macie brązowego, tu w ogóle głowa tylko zająca. Tu jest jeszcze taki żółty zając za 12 zł. No i co my tutaj jeszcze mamy? O, tu jest jeszcze takie jajko, zobaczcie. Bardzo fajnie to też wygląda. Nawet tak do dekoracji postawić i wstawić jakąś, słuchajcie, jakiś owies. O tak właśnie, o to mi chodziło. 12 zł kosztuje. To też będzie ładnie wyglądało oczywiście, <laughs> dopóki ktoś nie przeleje doniczki. I co my tutaj jeszcze mamy? Zobaczcie, bieżniki, jakieś... O, właśnie, to Wam pokażę. Bo taki sobie kupiłam podobny w tamtym roku w Pepco, 15 zł tutaj kosztuje. Albo 14, bo 3 euro to albo 14, albo 15, 14. O, zobaczcie, widzicie, jakie te ceny są dziwne. Jest zielony i różowy. Ja mam takiego zielonego z Pepka, nie wiem, czy pamiętacie. Tu są takie do zawieszenia w okna i one są po 12 zł. Możecie kupić sobie nawet, słuchajcie, możecie sobie kupić długopisy za 12 zł. Takie tutaj, proszę bardzo. Jakieś naklejki, naklejeczki, tego to już w ogóle jest multum tutaj. Bardzo, bardzo dużo. No a może chcecie jeszcze kupić takie do zrobienia sobie takiego małego zajączka na przykład. To tutaj za 12 zł kupicie foremkę i tu do baranka można sobie samemu upiec albo gdzieś na stół położyć. Zobaczcie, to są nawet jajka. Ciekawa jestem, czy ktoś piekł jajka, jak piekliście. To dajcie mi znać, z jakiego ciasta. Może macie jakiś gotowy przepis, to wrzućcie mi tutaj. Z miłą chęcią bym też upiekła takie jajeczka. Dobra, 15 zł ten zajączek. No i tu mamy wianuszki i te wianuszki to już są troszeczkę droższe. Z drugiej strony tak wyglądają i ten wianek kosztuje, słuchajcie, 40 zł. No to ten jeszcze ok, ale tu mamy większy. Proszę bardzo, tak wygląda. I ten kosztuje, już Wam mówię, 40, nie, 50 zł. No ja osobiście sama bym taki zrobiła, jakieś parę drewienek pomalować trochę na biało, pokleić klejem na gorąco z kwiatami i już jest, ale nie wszyscy mają zdolności, nie wszyscy lubią takie rzeczy robić, więc kupują. No ja osobiście bym chyba nie kupiła. 8 zł kosztuje tutaj taki zajączek. Tu jest następny różowy w takim mniejszym wydaniu za 5 zł. Za 5 zł. Co my tutaj jeszcze mamy ciekawego? Zobaczcie, tu jest jeszcze taki zajączek za 14 zł.
I zobaczcie, możecie tutaj też fajnie go ozdobić i zrobić sobie dekorację, albo po prostu tylko taki zawiesić. Ale wiem, że robią właśnie na takich drucikach fajne dekoracje. Tutaj jest jeszcze taka okrągła, tam są jeszcze same uszy z głową, więc naprawdę sporo tego jest. Jeżeli by ktoś chciał też takie pierdółki do właśnie takich stroików, to też jest bardzo dużo tego tutaj w Tedim. 17 zł kosztuje taki zając, może nie królik, bo ja zawsze królik mówię. Więc to wszystko tak wygląda. Zobaczcie, ile tego jest. Jest tego naprawdę <laughs> bardzo, bardzo dużo. Tu są nawet takie bombeczki i te bombeczki są za 8 zł. Zobaczcie, jakie ładne. Takie chyba ręcznie malowane, wydaje mi się. I jest, nawet są zajączki do powieszenia, więc naprawdę sporo tego jest. I tu jeszcze Wam pokażę takie śmieszne. Tam na dole są takie duże, nawet można sobie postawić je gdzieś, wiecie, na schodach albo w ogrodzie. Tu są <laughs> takie wyszywane. Śmiesznie, zobaczcie, pani zającowa, dzień dobry. A tu pan zając. I one są za 45 zł. Nie, no to tych akurat cena jeszcze spoko, no bo wiecie, tu dużo pracy. No i tu jeszcze macie takiego zająca, który wybiera się na bal <laughs> z takim puchem. No i proszę bardzo, tak on właśnie się prezentuje i 6 euro kosztuje, więc mniej więcej 30 zł. No i tu są jeszcze takie pięknoty, a tam na górze to już w ogóle giganty. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobał przegląd z Tediego. Zapraszam Was oczywiście na moje przeglądy, na mojego ostatniego vloga. Będzie mi bardzo miło, jak tam też zajrzycie. Oczywiście ja dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.